Rok 2025 to nadal ciekawe czasy, a początek roku otwarcie mamy mocniejsze niż w 2024. Większość z nas, chcąc czy nie chcąc, interesuje się polityką czy nie, słyszy te informacje z pierwszych stron gazet, ale pomyślmy o tym, jak te wszystkie zmiany, które są wprowadzone na przykład przez prezydenta Stanów Zjednoczonych, mogą wpłynąć na nasze krajowe biznesy czy sposób, w jaki będziemy wyświetlali reklamy. Największe zmiany oczywiście idą ze Stanów. Stamtąd pochodzą tacy giganci jak Google czy Meta, więc jest to dla nas nieuniknione. Ale to, co tam się dzieje, różni się, ponieważ jest w tej chwili bardzo głośne, bardzo widowiskowe i bardzo szybkie. Chyba najmocniejszym przykładem jest Elon Musk, który z jednego z najbogatszych, o ile nie najbogatszego człowieka na świecie, stał się tak naprawdę nieformalnym wiceprezydentem Stanów Zjednoczonych z bardzo dużą władzą, ze średnią legitymacją, ale jest biznesmenem i jego działania będą także służyły budowaniu, zwiększaniu wpływów nie tylko jego firmy, ale i firm amerykańskich na świecie. Widzieliśmy to nawet ostatnio w Monachium, kiedy wiceprezydent oficjalny Vance zapowiedział, że głównym problemem Stanów Zjednoczonych będzie walka z dezinformacją, ponieważ, tego już nie powiedział, przeszkadza to takim biznesom jak Twitter czy Facebook. Pokazuje to tylko, że amerykański biznes idzie na kurs kolizyjny z Europą, a właściwie to z europejskim prawodawstwem, który utrudnia mu prowadzenie biznesów przez chociażby bardzo silną ochronę prywatności konsumentów na rynku europejskim. Coś, co na przykład nas jeszcze nie dotyka, może jest jakimś prognostą, jest zamieszanie z TikTokiem. W Stanach ten TikTok został zakazany. Obecnie prezydent Trump zawiesił ten zakaz i do 4 kwietnia jeszcze będzie można. Pozostają tam drogi odwoławcze, no ale pokazuje to zamieszanie, które na szczęście na nas jeszcze nie wpływa. Najbardziej nieoczywistym i trochę chyba najbardziej zastraszonym graczem amerykańskim w tej całej sytuacji jest Google. Google nie ma po drodze z Trumpem. Tak naprawdę na przykład ten wielki proces antymonopolowy, który Google finalnie przegrało z niezbyt dużymi konsekwencjami, ale jednak zaczął się za czasów poprzedniej administracji Trumpa. Obecnie są znowu czarne chmury, Google jest w kolejnych kilku postępowaniach, najnowsze prowadzone przez kilka stanów z wiodącą rolą Teksasu dopiero się rozkręca i Google bardzo chce jednak nie oberwać. Widać to po tym, że bardzo szybko, po tym jak tylko prezydent Trump sobie tego zażyczył, Google zmienił w Google Maps nazwę Zatoki Meksykańskiej na Zatokę Amerykańską. Skoro już jesteśmy przy Google biznesowo, jeszcze nie produktowo, no to prezes Google'a, bojąc się jednego Donalda, przyjechał do drugiego bardziej spolegliwego dla zachodnich big techów Donalda, czyli Tuska. I tutaj mieliśmy wielką konferencję, która odbiła się echem, już wszyscy już robili sobie z niej żarty, więc nie będę ich powtarzał ani się silił. 5 milionów dolarów jako inwestycja i spotkanie się z premierem kraju. To nie jest tak dużo, Google to zrobił. Wiemy, że są prowadzone inne Rozmowy. Wiemy, że chcą włączyć Google'a w rozmowy deregulacyjne, natomiast no takie służalcze podejście polskiej administracji, nie tylko obecnego rządu, ale tak naprawdę wszystkich innych, powoduje to, że polskie firmy no, są tym faktem niezadowolone. Google jednak dowozi produktowo i o tym w dalszej części odcinka. Dużą elastycznością i konformizmem wykazał się za to Mark Zuckerberg. Jakby sobie nie robić z niego podśmiechujek, jest to twardy biznesmen z niesamowicie rzadką cechą. Zobaczcie, to jest CEO tej firmy od czasu, kiedy była studenckim startupem, do czasu, kiedy jest jedną z największych korporacji na świecie. Więc Marek, czując, jak zmienia się sytuacja, bardzo szybko zaczął wprowadzać różne zmiany. Przede wszystkim w styczniu została zawarta ugoda z panem Trumpem. Wypłacono mu 25 milionów dolarów odszkodowania za to, że jego konta zostały zablokowane na Mecie w 2021 roku. Dalej, żeby przypodobać się nowej administracji, Facebook zaczął wycofywać się z różnych inicjatyw mających na celu promowanie różnorodności, a dalej zajął się także wycięciem jakiejkolwiek weryfikacji tego, czy treści publikowane na platformie są prawdziwe, czy nie. Także walka z fake newsami no, już nie istnieje. Swoją drogą, a propos tego wycofywania się z promowania polityki różnorodności, nie tylko Facebook uległ, ale także drugi gigant, czyli Disney. I finalnie te zmiany i wycofania będą miały bardzo szybko wpływ na rynek reklamowy, ponieważ mamy już wpływ tego na serwisy, na ich politykę, na tworzone treści. Reklamy są po prostu częścią tego ekosystemu. I żeby nie było, że Facebook robił tylko takie rzeczy, nastąpiły zmiany produktowe, tylko dwie, więc powiem może o nich od razu, zanim przejdziemy do części produktowej, gdzie jak zwykle wszystko zdominuje Google. Po pierwsze, Instagram testuje, nie wszyscy użytkownicy to mają, guzik, przycisk, nie lubię tego. Będzie on dotyczył zarówno postów, jak i komentarzy. Nie będą widoczne liczniki tego, natomiast będą testy uwzględniania tego przez algorytmy. Druga zmiana została ogłoszona pod koniec grudnia, wprowadzana jest teraz w styczniu i w lutym. To ograniczenia reklamowe dla branży medycznej. Uznaliśmy, że ten temat jest tak ważny, tak istotny, że będzie mu poświęcony wkrótce osobny odcinek z omówieniem tego, co dokładnie się zmienia, że podmioty z branż takich jak wellness, zdrowie, odchudzanie nie będą mogły używać targetowań, co istotnie wpływa, a tak naprawdę niszczy najczęściej ich strategię sprzedażową. Kończąc już ten wątek polityki międzynarodowości, ciekawą rzeczą jest to, że bardzo mało słychać o Twitterze, czyli Xie, firmie należącej do Elona Muska. Jedyne co, to z jednej z wypowiedzi Elona Muska możemy wnioskować, że serwis zaczął wychodzić na zero, że po tych wszystkich cięciach, po tej całej bijatyce z reklamodawcami, gdzie ci duzi nadal nie reklamują się na Twitterze i sprawy sądowe są w toku, to pieniądze gromadzone od mniejszych reklamodawców wystarczają na bieżące utrzymanie serwisu. No ale to jest trochę może nadinterpretacja jednej z wypowiedzi Elona. Stawiam, że biorąc pod uwagę jego ego i dbanie o swoje biznesy, niedługo będziemy mieli więcej newsów o Twitterze. Dobra, przechodzimy na krajowe podwórko. U nas też się dzieje, ale już tak bardziej reklamowo. Zacznijmy od wzrostów i raportów. Według raportu ADEX, Gemiusa i PWC w pierwszych trzech kwartałach 2024 roku rynek reklamy internetowej w Polsce urósł rok do roku o 16,5%. I w tym okresie tych pierwszych trzech kwartałów był wart już 6,4 miliarda złotych. Inny ciekawy raport dostaliśmy od Publicis Group dotyczący reklamy wideo w całym 2024 roku. Rynek przez cały rok urósł o 10,9% i osiągnął ponad 7 miliardów złotych wartości. Inwestycje w telewizję linearną to 5,9% wzrostów, czyli całą resztę wygenerował internet. Oczywiście telewizja linearna nadal ma dużą część tortu, natomiast topnieje ona dość szybko. I kolejna rzecz, to już z innego raportu, tym razem z Nielsen Digital. Wiemy, że YouTube jako największa telewizja ma zasięg, właściwie zasięg, ma udział w oglądalności na poziomie 8%, a na drugim miejscu jest telewizja linearna pod tytułem TVN z wynikiem 5,9%, czyli sporo mniej. Skoro już jesteśmy przy raportach i mierzeniu internetu, no to mały, duży news w tym całym zamieszaniu globalnym mógł nam umknąć, aczkolwiek no, nasi lokalni gracze, którzy mają ambicje, a na pewno WP Grupa ma takie ambicje, powstało coś, no, co może zatrząść badaniami polskiego internetu. W styczniu WP wypięła ze swoich stron kody gemiusowe, nie jest już stroną audytowaną, podobnie jak inni duzi zagraniczni gracze. Wirtualna Polska właśnie w ten sposób to komentuje, że skoro takim audytom nie musi poddawać się Google czy Facebook, to oni też nie czują takiej potrzeby, tym bardziej, że te kody w tej chwili nie generują już im żadnej wartości biznesowej. Wpływy reklamowe grupy WP w tej chwili w większości pochodzą już z działań typu programmatic czy performance, w związku z tym to badanie zasięgowe straciło dla nich aż tak dużą wartość. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ciekawy ruch, gruby ruch, bardzo istotny, zginął w napływie różnych informacji. Czekamy na rozwój z całą sympatią dla media panelu, no czasy się zmieniają. Wracając do Donalda Tuska i wizyty prezesa Google w Polsce, padło tam hasło deregulacje. No i drugą odnogą, tak naprawdę drugim newsem z tego zakresu jest to, że tak jak Donald Trump ma Elona Muska, tak Donald Tusk poprosił o pomoc, wezwał na pomoc Rafała Brzoskę, który ma zająć się deregulacją polskich przepisów, a właściwie propozycji deregulacji polskich przepisów, aby ułatwić polskim firmom bycie konkurencyjnymi. Inicjatywa już ruszyła, została oficjalnie odpalona. Rafał Brzoska zapowiedział pełną transparentność i na stronie internetowej tej inicjatywy będą opisywane wszystkie bieżące prace i rekomendacje legislacyjne, które będą wychodziły z prac tej grupy. Kolejny całkiem duży ruch, który też przepadł w tym natłoku różnych dziwnych informacji, jest bardzo logiczny w pewien sposób. Wyobraź sobie, że masz 11 tysięcy sklepów i obsługujesz w nich 14 milionów klientów i całkiem sporo już o nich wiesz. Naturalną kwestią wydaje się odpalenie sieci reklamowej, żeby monetyzować te informacje jeszcze skuteczniej. Tak właśnie zrobiła Żabka, wypuszczając Żabka Ads. Mówimy o reklamie wyświetlanej na ekranach, nośnikach w obrębie sklepów. Co biorąc pod uwagę, że tych sklepów jest 11 tysięcy, że Żabka ma świetne informacje o behawiorystyce klientów, no praktycznie z dnia na dzień rodzi nam się istotny kanał reklamowy, który warto uwzględnić chociażby testowo w planowaniu kolejnych kampanii. Czas na test. Pytanie. Do tej pory bardzo szeroko, bardzo szczegółowo opisywaliśmy wszystkie zmiany Google'a w ostatnim czasie. Tradycyjnie jest ich bardzo dużo. I czy ktoś za nimi tęskni? Czy to były treści wartościowe? Przejdę teraz przez najważniejsze, ale serio, zastanów się i daj znać w komentarzu, czy to, co robiliśmy do tej pory, ma sens i gdyby na przykład znikło, albo była tego połowa, czy jakkolwiek to na ciebie wpłynie. Jak już mówiliśmy wcześniej, Google zawsze był środowiskiem reklamowym o wiele ostrożniejszym, o wiele bardziej obwarowanym. Z racji tego też może, że jest bliżej do ulejka właśnie i kiedy użytkownicy szukają czegoś w Google, no to te ich intencje zakupowe są o wiele silniejsze. Kolejnym obostrzeniem ze strony Google'a jest to zapowiedziane już w listopadzie zeszłego roku, no ale biorąc pod uwagę teraz wybory chociażby w Niemczech i za chwilę w Polsce prezydenckie, Google potwierdziło i całkowicie zakazało reklamy politycznej. Na przełomie roku mieliśmy także update filtrów spamowych, zostały wprowadzone obostrzenia dla reklamodawców szkodzących klientom Google i tam też zaczęły się sypać bany. Jest trochę nowości związanych z Performance Max czy z systemami analitycznymi, no ale tutaj przekazuję głos do eksperta z agencji Result Media, żeby opowiedział w skrócie o największych zmianach w tym miesiącu.
Meta w celu ochrony informacji poufnych o swoich użytkownikach ogranicza przesyłanie ich poprzez swoje panele biznesowe. Dotyczy to głównie Pixela. Witryny i aplikacje po weryfikacji mogą zostać zakwalifikowane do jednej z wrażliwych kategorii. Są to na przykład zdrowie i wellness, usługi finansowe, czy też tematy powiązane z polityką lub religią. Lista wrażliwych kategorii nie jest zamknięta i może być zaktualizowana w czasie. Jeżeli Twoja witryna zostanie zakwalifikowana, zablokowana zostanie możliwość optymalizacji kampanii pod zdarzenia powiązane z procesem zakupu. Są to zdarzenia takie jak dodanie do koszyka, przesłanie leada, kontakt, przesłanie informacji o płatności, czy też sam zakup. Ograniczeniami nie zostaną objęte zdarzenia z góry lejka, takie jak wyświetlenie strony, wyświetlenie treści, wyszukiwania w witrynie lub też instalacja aplikacji mobilnej. Co ważne, ograniczeniami tymi objęte są również grupy remarketingowe. Jak widzisz, jest to duży cios, który przełoży się bezpośrednio na zwroty z inwestycji. Pamiętaj, po pierwsze, zmiana dotyczy wszystkich i jak zawsze zresztą wygrają ci, którzy się najlepiej dostosują. Po drugie, zadbaj o poprawne mierzenie wszystkich zdarzeń. Po trzecie, strategia marketingowa. Góra lejka, zaufanie, edukacja, współpraca z influencerami. Te elementy nabierają nowego znaczenia. Na koniec, koniecznie przegadaj te zmiany wewnątrz firmy oraz ze swoją agencją od kampanii reklamowych, gdyż przełoży się to bezpośrednio na Wasze wyniki.
Dziękuję Ci. Powoli zbliżamy się do końca. Dzięki za uwagę. Wkrótce kolejne odcinki. Za chwilkę, dosłownie na dniach, pojawi się odcinek obiecywany wcześniej o zmianach w branży medycznej. Wkrótce kolejne rozmowy, kolejne newsy, kolejne porcje wiedzy. Dziękuję bardzo za Twoją uwagę i do zobaczenia wkrótce.
Poznawaj świat marketingu, czerpiąc wiedzę od najwybitniejszych osób, które osiągnęły sukces w biznesie i reklamie. Zobacz, co o marketingu mają do powiedzenia Tomasz Miller, Jacek Kotarbiński, założyciel Terenwizji Adam Kwiatek, twórca Senuto Damian Sałkowski, redaktor naczelny Briefu Grzegorz Kiszluk i wielu innych związanych z branżą reklamową od lat. Zapraszamy do obejrzenia materiału.